Do startu w gonitwie trzeciej. Poprowadził natychmiast Amore, Amio Amore pod kandydatem dżokejskim Andrzejem Laskowskim, waga sześćdziesiąt dwa kilogramy, dystans sprinterski tysiąc dwieście metrów. Na drugiej pozycji jest Don Bant, trzeci Notariat i na z tyłu stawki galopuje Riad i Charyzma. Amio Amore wyraźnie prowadzi. Na drugiej pozycji Don Bant, trzeci Notariat, czwarta Charyzma i z tyłu Riad. Na prostą wyprowadza Amio Amore. Amio Amore pierwszy, drugi Notariat, trzeci Don Bant, czwarta Charyzma i ostatni Riad. Przy kanacie finiszuje Amio Amore, drugi Notariat, Charyzma na trzecią pozycję się przesuwa. Amio Amore, drugi Notariat, trzecia Charyzma. Notariat stara się dojść Amio Amore. Amio Amore już mocno pobudzany. Notariat drugi. Już nie zdoła chyba wyprzedzić. Na pewno nie zdoła wyprzedzić Amio Amore. Amio Amore zwycięża, drugi Notariat, trzecie miejsce Charyzma, czwarty Don Bant i na ostatniej pozycji w odstępie przygalopował Riad.